Dobra, czekaj. A teraz zrobimy tak. Dodam dwie mocy latarki. Tylko tyle.
O Jezu.
Idziemy na Tanglewood. Profeska, koszmar?
Czemu tak, jeżeli mogę wiedzieć?
A, profeska, whatever.
Dowiedzieć się? Czy masz zadanie?
No to odpalaj. Jest pewien bug Phasmophobii. Wiem, że on działa na singlu. Pytanie, co będzie z multikiem. Jest pewien bug. Wiem, że on działa wiem, że on działa na singlu.
O Jezu.
Pytanie,
Okej.
jak działa na multiku. Sensie duch nas nie słyszy na huncie. Bam, bam, bam.
Duch. Co? Co?
No. Ten świąteczny update co coś pokiczkał i duch nie słyszy na huncie.
Aha, okej.
Przetestujmy to. I kurde, jaka piękna pogoda. W sensie śnieg.
Okay.
W sensie śnieg, ale głównie chodzi o to, że jest cicho na zewnątrz.
Dokładnie. To co, szukamy itemku i wywołujemy hunta? Może być, czy nie?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Się chowamy do szafy, ale musisz odpowiednio, wiadomo, wcześniej gasić światła. Znajdźmy sobie może szafę wolną, tu jest wolna szafa. I tutaj.
O, tarot.
Okej.
Uwielbiam kartę tarota.
Okay. Ciągnij, bylebyś nie zginęła. Cześć.
O, w poprzedniej grze nie mogło tego być?
To był devil, zgaduję.
Tak. Dead. O, full. Dobra, teraz ty.
Pycha w dół. O! Duszek! Ty mnie słyszysz, Duszek? Duszek! Yo, Duszek! Duszek, Duszek, halo? Duszek! Ty mnie, Duszku, słyszysz?
A mnie, duszku, słyszysz? Bum.
Duszku, halo, jestem w szafie!
Bum. Fuck you, fuck you. Fuck you, duszku, fuck you.
Jestem w szafie, Duszek! Ja jestem w szafie, a ty mnie nie słyszysz, ha, ha, ha.
Bardzo dobra. Fuck you, ghost, lol. I act okay? Give us sign.
<laughs> Ha, nie! Duszek, Duszek! Duszek! Duszek? Duszek? Yo! Ja weryś polskiemu!
Fuck you.
Duszek, mnie nie słyszysz? Ha, ha, ha. <laughs>
Raz mi otworzyła drzwi do szafy, ale to był raczej przypadek.
Mi też, to przypadek. Ogólnie jest jeszcze jeden jest bug Phasmophobii.
No.
Jakby to wytłumaczyć zwięźle. Jeżeli na przykład wchodzisz do szafy, patrz. Jeżeli wchodzisz do szafy, a światło wyłączasz dopiero tutaj, to duch wie, że jesteś w szafie.
Okej.
Takie cyrki. Ja naprawdę światło odpowiednio wcześniej gasić. O, te szafki są jakby dziwnie powiększone. Jo, duszek! W ogóle słyszysz te takie radio? Słyszysz radio?
Tak.
No, tylko przypadkiem nie odpalaj radia, bo radio to elektronika.
Jasne, jasne.
Ale normalnie sobie możemy gadać. To takie bugi.
Elegancko. Fuck you. Ghost. Fuck you. Fuck you, fuck you, fuck you.
Duszek.
Kurwa.
Ale... Zaraz, czy ty miałaś latarkę włączoną? Chyba. W sensie tak sobie skojarzyłem, że chyba... Na profesę. Przed chwilą graliśmy dużo koszmar, ale teraz testujemy buga. <laughs> I właśnie go testowaliśmy. Aha! A to jest Ghost Event. Siema. Strzelę coś bani i przyjedziemy na nowo, się pobawimy. W sensie, no to było bardzo ciekawe. Mi się wydaje, że chyba nie zgasiła się odpowiednio wcześniej latarki? Nie wiem. Ja powtarzam, my przed chwilą grali dużo koszmar, teraz testujemy buga. Jak widać, to działa, tylko no coś się stało dziwnego.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Dużo. Odpowiadając na pytanie, dużo. Level. I dużo godzin, wiesz. Profeska? Ta, profeska, żeby były jakieś szafy wolne.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Czemu on cię zabił? Przypadkiem? Czy właśnie, czy nie zwróciłem uwagi, czy może miałeś latarkę zapaloną lub nie zgasiłaś latarki odpowiednio wcześniej?
Nie wiem. Wcześniej, ja zawsze wcześniej o wiele gaszę latarkę.
No to było... Nie, w takim razie to musiał być przypadek. Patricia Davis.
No akurat otworzyła drzwi do ten, no trudno.
Wezmę cokolwiek. Bo przedtem tyle gadaliśmy, a duch nic. No i tyle, jeśli chodzi o ładną pogodę. Pogoda się zepsuła. Cześć!
Aha, może Banshee chyba.
Jedna szafa jest wolna w tym pokoju, jak się wchodzi na lewo. Specjalnie, powtarzam, specjalnie nie dodajemy rzeczy na wypadek jakbyśmy zginęli, bo testujemy buga. No, tyle. Nie ma itemku?
Może okrągiem wywoływać? Okrąg jest.
Jasne.
Mamy zapalniczkę?
Nie mamy.
XD.
A gdzie jest okrąg?
Piwnicy.
W piwnicy. Dobra, idę po zapalniczkę.
Jak ciebie przywitała od razu, jak wszedłeś, to było miłe.
A, no tak. <laughs>
No właśnie.
Upsik.
<clears throat> Ale mamy Ghost Event.
Chyba, że nie wiem, zresetujemy i dodamy bardziej opcjonalne rzeczy.
Jak wolisz? Ja bym sobie poszła kawę zrobić, więc może ten...
Okej. No, było pokazane levele, nie widziałeś? Nie obserwujesz, co się dzieje na ekranie. Aktywność 10?
Mam wyjść? Mam wyjść czy po prostu awczyć?
Znaczy strzelmy i odjedźmy.
A nexta, bo będę kawę robić, to nie wiem, czy mam zostać i awczyć, czy wyjść po prostu.
A czy ja w sumie też bym chwilę uderzył awka, bym poszedł dać pieskowi jeść.
Okej. Jaki?
Ale no już mniej więcej wiecie, z czym się je. Są dwa bugi w Phasmophobii. To było widać czarno na białym.
Okej, okej. No to za dwóch.
Ja też zaraz wracam, tak 5-10.